Podczas pierwszej wyprawy etnograficznej zorganizowanej w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku przez Litewskie Narodowe Muzeum Sztuki wykonano ponad czterysta zdjęć.
Šitam krašte surado labai archaiškus dalykus, kurių kitose Lietuvos dalyse jau buvo sunku besurasti.
Nasze muzeum jako pierwsze w latach powojennych zaczęło badać okolice Dziewieniszek. Odkryto tam ślady unikatowych archaicznych zwyczajów i tradycji oraz przedmioty, jakich nie znaleziono w żadnych innych regionach Litwy.
Przylądek Dziewieniski, z trzech stron otoczony Białorusią, zawsze fascynował etnografów i etnologów.
Tutaj mamy wsie litewskie, wsie polskie, mówią po prostu, po polsku, po litewsku. Ta mieszanina tego wszystkiego jest bardzo charakterystyczna.
Podczas wernisażu Gustaw Juzala i Loreta Grygorowicz wykonali pieśni ludowe, które etnomuzykolog zebrał w okolicach Dziewieniszek.
Dzisiejsza wystawa jest naprawdę wyjątkowa z tego powodu, że łączy kilka bardzo istotnych elementów dla naszej tożsamości. Przede wszystkim wielonarodowy charakter naszej ziemi, szacunek dla tradycji i chęć kontynuowania tego w taki sposób, jak to kiedyś się odbywało.
Wiele tradycji i zwyczajów charakterystycznych dla Dziewieniszek zachowało się do dziś.
Dziewieniszki, nie chcę powiedzieć, że niewiele się zmieniły, bardzo się zmieniły i nasz kraj jest cywilizowanym krajem, są piękne, dobre drogi, są piękne, ładne domy, ale dobroć, gościnność ludzi zachowała się taka jak kiedyś.
Wystawę Dziewieniski kraj. Ekspedycja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku w Centrum Kultury Rejonu Solecznickiego można zobaczyć do końca listopada.